Ej, w ogóle jest mega fajna inicjatywa, Biegi parkowe w Świdnicy. Chyba trzecia edycja, zaraz Wam się wyświetli. Biorę w nich udział. Przez te cztery biegi chciałbym zobaczyć, jak zmieni się mój czas, jak poprawi się moja szybkość, jak poprawi się moja sprawność. Na końcu tego filmu zobaczycie, jak poszedł mi ten bieg, z jakim czasem skończyłem. Osobiście uważam, że fajnie będzie zobaczyć taką poprawę na przestrzeni roku, ponieważ biegi są cztery e, i medale też są bardzo fajne. Także widzimy się za chwilę po biegu. No i słuchajcie, udało się, przebiegłem. E, Fajny bieg, jeszcze trzy, tutaj są daty, bo numer startowy jest dawany od razu e, przy pierwszym biegu na wszystkie cztery biegi. E, Naprawdę świetna organizacja pod względem ceny, którą można było zapłacić za wszystkie biegi od razu, to jest sto czterdzieści pięć złotych. Pojedyncze możecie zobaczyć na Datasporcie, bo na resztę się jeszcze można zapisać. Sama organizacja super. E, Jeżeli chodzi o to, co dostaliśmy z pakietem, to były jeszcze skarpetki, napój Oshee, woda, a po biegu była pizza z Pizza Hut. E, Super, naprawdę e, świetna inicjatywa i myślę, że jeżeli będą organizowane w następnym roku, to również w nich pobiegnę. Czas, który miałem, to nie było to pełne pięć kilometrów, ale czas jak najbardziej super. Myślałem, że będę miał powyżej trzydziestu minut na te pięć kilometrów. Także e, no jest co pobić do ostatniego biegu. Zobaczymy, jaki będzie progres. Kolejny bieg już pierwszego czerwca.